Cześć dziewczyny, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie tag i to będzie tag, który ja e, znalazłam u panny Joanny Makeup, e, czyli sto pytań, których nikt nie zadaje. E, wydawał mi się ten tag bardzo zabawny, więc, więc po prostu odpowiem Wam na te pytania, które w tym tagu są. E, dobrze, zaczynamy, będę tam sobie zerkać, wiecie, żeby te pytania znaleźć. E, czy śpisz z drzwiami do szafy otwartymi czy zamkniętymi? E, <laughs> powiem Wam tak, ja nie tylko śpię, ale żyję z drzwiami otwartymi w mojej szafie, ponieważ jestem strasznym bałaganiarzem i powiem Wam, że jeśli byście teraz zobaczyły, jak wygląda mój obecny pokój, to byście chyba e, naprawdę no, nie wytrzymały tego, jeśli jesteście osobami, które trzymają porządek. Ehm, czy, bie- czy zabierasz buteleczki z, od szamponów i odżywek z hotelu? Ehm, powiem Wam tak, nie bywam tak często w hotelach, natomiast em, do tego czasu, kiedy byłam, to tak zabierałam te buteleczki, właściwie nie wiem po co, ale często się przydają, ja po prostu sobie czasem, em, rzadko, ale czasem sobie przelewam do nich e, swój szampon i swoją odżywkę i po prostu mam fajną małą buteleczkę i mogę ją zabrać na wyjazd. E, dobrze, e, następne pytanie, czy śpisz cała przykryta, czy nie? E, tak, słuchajcie, ja śpię e, zawinięta jak w jakimś kokonie i em, no jestem w ogóle strasznym zmarzluchem, więc y, mimo że już jest wiosna, y, to niestety w moim pokoju jest dosyć zimno i czasem jest nawet osiemnaście stopni, więc śpię jeszcze dodatkowo w polarze i w skarpetkach na wiosnę. Y, dobrze, dalej. Y, czy kiedykolwiek ukradłam znak uliczny? Nie ukradłam nigdy znaku ulicznego <laughs> sensu stricte, aczkolwiek uz-, ukradłam znak uniwersytecki i nie tyle ja ukradłam, co byłam, jak to powiedzieć? Współ... współzłodziejem? <laughs> Wiecie, o co chodzi. Pomagałam w, w, w kradzieży y, znaku uniwersyteckiego. To był taki, taki duży znak w Szwecji, um, który wskazywał na, na dany wydział. Tak, ale fajnie się na nim zjeżdżało z górki. Um, czy lubię używać post-itów? Nie. Nie rozumiem, po co w ogóle używać post-itów, nie lubię marnować papieru, ja wszystko zapisuję u siebie na komórce, ale jestem niezorganizowana, więc dodatkowo nie mam potrzeby używania kalendarza ani post-itów. Może pewnego dnia, <laughs> kiedy się bardziej zorganizuję, to będę używać. Um, czy wycinam kupony i kiedykolwiek ich używam? Ja wiem, że są kupony w Polsce też, ale ponieważ ja mieszkam za granicą od wielu lat, to tych kuponów na pewno nie używam, nie kupuję magazynów, gdzie są obniżki i po prostu nie. Nawet jak byłam w Polsce i kupowałam, wiecie, jakieś Avanti, jakąś urodę, coś takiego, to tych kuponów nie używałam, bo zwyczajnie o nich zapominałam. Najpierw byłam taka szczęśliwa, że są, a później zapominałam. Um, czy wolałabym zostać zaatakowana przez niedźwiedzia, czy przez y, rój pszczół?
Ciężko powiedzieć. Jeśli miałabym zginąć, to przez niedźwiedzia. Ale jeśli miałam być tylko zostać poturbowana, to, to chyba jednak wolę pszczoły. Nie jestem uczulona, więc bym w sumie nie umarła. E, czy mam piegi? Nie, nie mam piegów nigdy w lato, w zimie, nigdy. Um, czy się zawsze uśmiecham do zdjęć? Zwykle tak, chyba że już wiecie, na przykład <laughs> jestem na wakacjach i tam się nudzę i mam jakąś sesję, to wtedy mam takie zdjęcia. Nie, w ogóle i tak dalej. Natomiast zwykle uśmiecham się do zdjęć, ostatnio coraz mniej z zębami yy, z powodu yy, noszenia aparatu nazębnego. Um, jaka jest moja największa zwierzęca fobia? Boże, czy ja mam jakąś zwierzęcą fobię? Ja nie lubię pająków oczywiście. Um, komarów nienawidzę, pszczół, no ale to chyba wszyscy. Um, nie, najbardziej nie lubię tego całego robactwa, wiecie? Um, bo mam wrażenie, że jak usnę, to mi w, w, wpadnie do buzi albo coś takiego i ta, nienawidzę robactwa, nienawidzę robactwa. No ale to nic nowego. Um, czy kiedykolwiek liczę kroki, kiedy gdzieś idę? Nie. Nie zdarza mi się to. Yy, powiem tak. Może mi się zdarza. Tak, no dobra, kiedyś mi się coś przypomniało. Ale to są częściej schody niż kroki. Bo jestem ciekawa, ile schodów przeszłam. E, czy kiedykolwiek em, zrobiłam siusiu w lesie? Oczywiście, że tak. E, czy kiedykolwiek mm, zrobiłam numerek dwa w lesie? Tak, no niestety, to, to jak się jeździło do leśniczówki i było do wyboru albo iść do, wiecie, takiego wychodka, gdzie był wielki pająk krzyżak, albo iść do lasu, to, to lepiej pójść do lasu. Um, czy kiedykolwiek tańczę, kiedy nawet muzyka nie gra? Dla żartów czasami tak, ale zwykle tańczę, kiedy muzyka gra i, <laughs> i po prostu. Um, czy kiedykolwiek gryzę moje długopisy lub ołówki? E, czasami mi się zdarzało, ale to było dawno w podstawówce i w gimnazjum, że gryzłam długopisy i ołówki, aczkolwiek teraz w ogóle nie używam prawie długopisów i ołówków. E, chociaż nie, używam w pracy, notuję coś. Mm. Nie, to nie gryzę. Tym bardziej teraz, jak mam aparat, no to po prostu mi nie wolno i nawet mi to nie przychodzi do głowy. Um... Z iloma osobami spałam w tym tygodniu? To jest dobre pytanie, bo akurat w tym tygodniu z żadną. I jest mi bardzo smutno, bo mój facet wyjechał i po prostu... Ale mam wielkie łóżko dla siebie i mogę kopać naokoło. Um, <laughs> Momencik. Jaki jest rozmiar mojego łóżka? Rozmiar mojego łóżka jest różny i przeróżny. E, normalnie, domyślnie, e, to jest metr sześćdziesiąt szerokości i to jest moim zdaniem bardzo, jak to powiedzieć, optymalna szerokość łóżka. Wtedy się nie kopiemy z moim facetem. Natomiast teraz spaliśmy na łóżku, które miało chyba metr czterdzieści i no, obudziłam się czasami z łokciem w żebrach. Na żebrach. Dobrze, dalej.
Piosenka tygodnia. Nie ma piosenki tygodnia, w ogóle ostatnio słucham samych staroci. Jeszcze jak jeździłam samochodem, to w ogóle słyszałam coś nowego, ale teraz już w ogóle nic nowego nie słyszałam i... Ale po, jakoś mi znowu na Timber naszło, nie wiem, w ogóle nie lubię Keshy, ale Timber mi się podoba. Można powiedzieć, że Timber. Dobrze, co tu jest dalej? Czy jest ok dla facetów, żeby nosili róż, że tak powiem? Czy mi się to podoba? E, uważam, że jest w porządku. Um, uważam, że lepiej jest w różu brunetom niż blondynom, ponieważ jest większy kontrast i nie są tacy, wiecie, rozmyci, nie są przesłodzeni, tylko jednak jest kontrast, ciemne włosy, ciemna broda na przykład. E, no tam nie taka znowu jakaś broda, ale jakiś tam <laughs> zarościk e, i wtedy jakiś różowy t-shirt, tylko oczywiście niech to nie będzie różowy t-shirt z, z jednorożcem, tak, albo różowy ciasny sweterek, e, tylko na przykład jeśli mają lekko różową koszulę, czy taką łososiową, to super. E, Czy oglądam kreskówki? Mm, yy, rzadko. Nie, nie oglądam. Oglądam jak y, jestem z moją siostrzenicą, to wtedy oglądam kreskówki z nią, ale sama dla siebie nie oglądam i nie przepadam. Yy, znaczy nie, że nie przepadam, ale, ale nigdy mnie nie wciągnęli ani Simpsonowie, ani South Park, ani Family Guy. Jakoś mnie to, ani SpongeBob. <laughs> Jakoś mnie to nie kręci. E, jaki jest e, mój ostatni ulubiony film? E, to się u mnie bardzo nie zmienia, ponieważ ja wam powiem, że ja nie lubię, nie lubię oglądać filmów. E, ja jestem osobą strasznie roztrzepaną i ja lubię robić wiele rzeczy naraz. E, I dla mnie ogl- siedzenie, oglądanie filmu to po prostu... Znaczy jak już zacznę, to mi się podoba, ale... Ym, ale dla rozrywki filmów nie oglądam. Ja lubię sobie puścić serial, który leci mi w tle, ja w tym czasie robię coś innego. Ym, też nie muszę się jakoś strasznie skupiać zwykle na serialach. Ym, ale mój ulubio- jednym z ulubionych filmów wszechczasów jest Matrix. E, Drugim jednym z ulubionych filmów wszechczasów jest Asterix i Obelix Misja Kleopatra, ale oczywiście z polskim dubbingiem. E, Jest po prostu boski, cudowny, wspaniały i ciągle go cytuję do tej pory, mimo że to już było, nie wiem, z dziesięć lat temu, jak on był w kinach. Po prostu uwielbiam, ubóstwiam i w ogóle. Ehm, dobra. Mhm. Gdzie byś schowała ukryty skarb, gdybyś go miała? Nie wiem, jak widzicie, nie mam ukrytego <laughs> skarbu, więc em, nie musiałam się nigdy nad tym zastanawiać. E, ale sądzę, że wiem, gdzie bym ukryła. Gdzieś na północy Szwecji, bo tam są takie duże pustkowia i tam są miejsca, do których nikt nie dojeżdża, więc ukryłabym gdzieś tam. Um, Um, ach, tu jeszcze ominęłam, którego filmu nie lubię najbardziej. Ach, to ja nawet chyba sobie, słuchajcie, jeden zrobiłam. O, najmniej ulubiony film. Najmniej ulubiony film, film, którego nienawidzę, to jest American Pie. W ogóle nienawidzę durnego amerykańskiego humoru i słuchajcie, jak jeszcze widzę rzeczy typu Jackass, yy, czy te wszystkie rzeczy, ja mam ochotę tych ludzi pozabijać i uważam, że są nienormalni. No już bez przesady, że tam pozabijać, ale, ale po prostu to, że oni dają takie wzorce młodym ludziom, to jest po prostu dla mnie coś strasznego. Um, hmm, hmm, hmm. Co pijesz z kolacją? E, czasem często Pepsi e, albo kolę jakąś light oczywiście, czy zero. Um, bo jak wypiję light, to mogę zjeść więcej chipsów. Um, albo iced tea. Ostatnio piję dużo iced tea, bo w Szwecji iced tea nie było, a w Niemczech jest i piję bardzo, bardzo dużo iced tea i oczywiście <laughs> zero. Um, w czym moczę chicken nuggetsy? Um, Rzadko jem chicken nuggetsy, kiedyś jadałam, jak byłam w Macu, teraz jak już kiedyś jestem w Macu, wiecie, gdzieś w podróży, to jem McChickena, ale jak mam w czymś maczać, to w sosie słodko-kwaśnym, mimo że normalnie rzeczy słodko-kwaśnych nienawidzę. E, jakie jest to moje ulubione jedzenie? Pierogi, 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 pierogi. Jakbym mogła jeść pierogi codziennie, to bym je jadła. Oczywiście najbardziej lubię ruskie, ale pewnie by mi się znudziły, więc lubię pierogi ze wszystkim, tylko nie z owocami. Czyli z mięsem, z kapustą, ze szpinakiem, to nowość, nie? Um, ale ruskie, ruskie są najlepsze. Um, hmm, hmm, hmm. Jaki film mogłabym oglądać w kółko i nadal go kochać? To tak jak mówiłam, jest na pewno Asterix i Obelix, Misja Kleopatra, na pewno by mi się znudziło, e, ale, ale nadal go kocham i nie mogę powiedzieć, że jest głupi. E, ostatnia osoba, która cię pocałowała, e, mój chłopak. E, czy kiedyś byłam zuchem lub harcerką? E, tak, byłam przez bardzo krótki okres czasu w podstawówce. E, byłam zuchem e, i nawet, słuchajcie, chciałam jechać na te wszystkie, wiecie, obozy, pod namiot i tak dalej. Natomiast mama mi nie pozwoliła, bo to było na trzy tygodnie i mama, moja mama była harcerką i miała strasznie traumatyczne przeżycia z tamtego czasu. No i to był jeden, y, pierwszy i ostatni czas, kiedy chciałam jechać pod namioty, ponieważ nienawidzę kempingu i nienawidzę jeździć pod namiot. Ja wiem, że to brzmi strasznie głupio, że w ogóle jestem nie wiadomo jaką księżniczką, ale słuchajcie, ja po prostu nie mogę spać, jak nie mam łóżka, no. I co ja poradzę? Po prostu nie mogę spać. Wszyscy śpią, w ogóle powietrze, ekstra, super, ja nie mogę. Ehm, czy bym kiedyś zapozowała nago do magazynu? Nie, bo bym się bała, że zobaczy to nie dość, że moja rodzina, to jeszcze moje dzieci, a nie uważam, że to jest coś, czym powinnam się chwalić. Um, kiedy ostatnio napisałam do kogoś list papierowy? Słuchajcie, nie wiem. Chyba na koloniach, jak byłam, miałam dziesięć trzynaście lat. Um, czy umiem wymienić olej w samochodzie? Wymienić nie, ale dolać tak. No, wymiana oleju jest dosyć skomplikowana, z tego co sobie zdaję sprawę przynajmniej. E, natomiast dolać oleju tak.
Um, czy kiedyś dostałam e, mandat za jeżdżenie za szybko? Nie, nigdy. Dostałam dwa durne mandaty. Nie, już teraz dostałam więcej, od kiedy mieszkam w Niemczech, bo tu się nie da parkować. Ale dostałam, w Polsce dostałam dwa durne mandaty. Jeden, ponieważ moje migacze nie były barwy samochodowej żółtej. A drugi, ponieważ zawracałam w niedozwolonym miejscu o drugiej w nocy i po prostu nie chciałam jechać półtora kilometra, rozejrzałam się, nie było żadnego samochodu i nagle nie wiadomo skąd wyrósł samochód policyjny. Ehm, dobrze, czy kiedykolwiek <laughs> zabrakło mi benzyny? Tak. E, to jest śmieszna historia, ponieważ jechałam z moją mamą w moim samochodzie. To był chyba jeszcze wtedy jej samochód, bo moim pierwszym samochodem był samochód, który dostałam po mojej mamie. E, I to była zima i e, cały czas, e, znaczy samochód zaczął nam zwalniać i w ogóle przestał działać, tak? I w ogóle się zatrzymał i nie wiedziałyśmy, co się dzieje, bo e, kontrolka wskazywała, że paliwo jest. No ale okazało się, że tamten taki pływaczek, wiecie, bo to w starych samochodach jeszcze są takie pływaczki, słyszałam, że w nowych już nie, ale nie wiem. E, I ten pływaczek zamarzł i po prostu no, no pokazywał, że jest paliwo, a nie było. Yy, dobrze. Mój ulubiony rodzaj kanapki. Mój ulubiony rodzaj kanapki to jest taka bułka, wiecie, dzielona na pół, świeża z, um, z piekarni. Do tego jest tak, sałata, yy, wędlinka, najlepiej szyneczka taka nawilżona, wiecie, żółty ser, pomidor, ogórek. Oczywiście każda <laughs> warstwa jest solona. Ym, ewentualnie rzodkiewka, ale nie musi być. Ale jak już jest pomidor, ogórek, wędlinka, ser, sałata i świeżutka bułeczka i oczywiście świeże masełko, które nie jest zamarznięte na kość, to ja już jestem przezadowolona i uwielbiam takie kanapki i strasznie mi brakuje polskiego pieczywa, bo jest najlepsze na całym świecie, pamiętajcie o tym.